W zasadzie nie da się trzech samochodów ustawić w taki sposób, żeby każdy z nich mógł tego kabla sięgnąć, powiedzmy nawet jak są trzy osobne złącza. Ten wiodący Tesla umieszcza port ładowania z tyłu, z lewej strony. No, szczególnie, że coraz więcej państw deklaruje, że będzie przechodzić na auta właśnie wyłącznie zasilane energią elektryczną.
Elektryzujące rozważania roślinożercy.
Często się zastanawiam nad tym, z jakiego powodu porty ładowania w niektórych autach elektrycznych są umieszczone z tyłu. Czy to nie jest przypadkiem po prostu dziedzictwo projektowania aut spalinowych, dlatego że w przypadku aut spalinowych to jest zrozumiałe, że jeżeli silnik jest z przodu, to powiedzmy wlew paliwa i zbiornik jest z tyłu, dlatego że silnik wytwarza temperaturę i to pewnie chcą uniknąć sytuacji, w której podniesiona temperatura w zbiorniku spowoduje jakieś perturbacje, być może nie eksplozję, ale rozszczelnienie czy, czy jakieś inne niepożądane efekty. Natomiast w przypadku auta elektrycznego montaż z tyłu utrudnia, no tej, tej, tego portu ładowania, utrudnia często podjechanie pod ładowarkę w taki sposób, żeby sprawnie można było podłączyć kabel. Szczególnie chodzi mi o kable związane z prądem wysokim, czyli z D C, z, ze stałym, dlatego że one są ciężkie i trudno czasami jest manewrować tymi kablami jakoś tu przez, przez samochód przeciągać. Nie zawsze da się podjechać, bo osobną kwestią jest mm, sposób, w jaki stacje są stawiane, że czasami jest na przykład trzy miejsca do parkowania równoległe, jedno za drugim, a pośrodku nich z boku jest postawiona stacja do ładowania i w zasadzie nie da się trzech samochodów ustawić w taki sposób, żeby każdy z nich mógł tego kabla sięgnąć, powiedzmy nawet jak są trzy osobne złącza, w jakiś taki sposób bez, bezinwazyjny dla karoserii. Już tak kiedyś miałem, że musiałem kabel tak pociągnąć, żeby mm, sięgnąć do, do portu, że kabel leżał po prostu na, na karoserii. No to jest to słabe, bo można sobie uszkodzić przecież samochód w ten sposób, a jednocześnie wydaje się, że no, to nie jest do końca przemyślany ta, ten sposób e, projektowania. I myślę, że znacznie lepszym rozwiązaniem jest stosowanie tego umiejscowienia tego portu z przodu samochodu. Jest tam argument, co prawda, że w przypadku mrozów e, tam ten port, ta klapka przymarza, no ale myślę, że prosty system jakiegoś ogrzewania tej krawędzi rozwiązałby problem, a znacznie ułatwiłby kierowcom podjeżdżanie do, do ładowarek, zarówno prostopadle, czy pod, pod, pod skosem, czy równolegle. Natomiast tutaj często się widzi zdjęcia, w jaki sposób samochody są ustawiane, jakie to są, powiedzmy, alpejskie kombinacje, żeby tamtym samochodem tak podjechać, żeby do tego kabla sięgnąć. No więc dziwne mi się wydaje, że tylu producentów, a szczególnie ten wiodący Tesla, umieszcza port ładowania z tyłu, z lewej strony. No, oczywiście on już ma teraz, Tesla rozbudowała sieć superchargerów, które są do tego dostosowane. Już jakby cała infrastruktura dotycząca Tesli jest pod to przygotowana, ale myślę, że to jest jednak nie do końca przemyślane lub tak po prostu wyszło, bo być może idea była taka, gdzieś czytałem, żeby podjeżdżały samochody do ładowania tak jak na stację benzynową, że równolegle do, do tego dystrybutora i to tak zostało. No ale tu sądzę, powinno się to jakoś przemyśleć. No i w tych projektowanych, szczególnie od zera samochodach elektrycznych, no myślę, że to warto uwzględnić. Zresztą ostatnio widziałem zdjęcie Riviana, tego najnowszego pick-upa amerykańskiego elektrycznego, i on ma port ładowania z przodu, tak jakby na boku, na, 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 na szczycie z lewej strony przodu auta. I wydaje się, że to w tym narożniku umieszczenie portu ładowania jest dobrym rozwiązaniem. Ewentualnie można umieszczać z obu stron, przecież to chyba nie są jakieś wielkie koszty. Przy całym, przy całym koszcie całego auta umieszczenie symetrycznie dwóch portów w narożnikach auta z przodu i wówczas dowolnie umieszczona stacja do ładowania nie przeszkadzałaby w odpowiednim podjechaniu i podłączeniu się auta do ładowania. No ciekawi mnie, jak to się rozwinie w czasie i jak, w jakim kierunku pójdą projektanci aut elektrycznych, szczególnie że coraz więcej państw deklaruje, że będzie przechodzić na auta właśnie wyłącznie zasilane energią elektryczną, czy to bezpośrednio ładowane, czy to na zasadzie ogniw paliwowych, czyli zasilane wodorem. No to wówczas znowu będzie pole do popisu dla tych, którzy wiedzą, że no trzeba zrobić dobre auto elektryczne, bo tutaj również będzie rosła konkurencja, mimo że ludzie będą coraz bardziej, nie wiem, zmuszani do, do przesiadania się na auto elektryczne, to no, producenci będą wcześniej czy później musieli i o takich szczegółach pomyśleć. W każdym razie moje zdanie jest takie, że auta elektryczne powinny mieć port do ładowania z przodu, ewentualnie symetrycznie w przednich narożnikach, tak aby Było łatwo można z tego korzystać bez tych alpejskich kombinacji, bez podjeżdżania pod prąd, bez zawracania na jednokierunkowych drogach i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem prawidłowym, najbardziej optymalnym miejscem do montażu portu ładowania samochodu elektrycznego jest pas przedni samochodu. No i ciekawi mnie, jakie jest Twoje zdanie w tej sprawie. Zostaw opinię w komentarzu pod tym filmem.